Puszczanie dymka według osób palących papierosy sprawia im przyjemność, niezależnie od tego, co wiedzą o szkodliwości palenia. A wiadomo powszechnie, że palenie tytoniu niszczy zdrowie.
Substancje chemiczne i trujące, które są w papierosie, są roznoszone po całym organizmie i trafiają do każdej komórki, także tych chorób odtytoniowych jest bardzo, bardzo dużo. Wśród najbardziej takich drastycznych to są oczywiście choroby nowotworowe. Na pierwszym planie nowotworowa choroba płuc, ale także choroby nowotworowe krtani, wargi, gardła, żołądka również, pęcherza moczowego, co zwykle palący nie kojarzą z paleniem tytoniu, czy nawet nerek. Wśród innych chorób są choroby układu krążenia, zawały, zwiększona możliwość zawałów, udarów wśród osób, które palą papierosy, które też często nie są łączone z paleniem tytoniu.
Groźbą dla zdrowia jest nie tylko bezpośrednie palenie papierosów, ale też bierne wdychanie dymu.
W zasadzie mogą być wszystkie choroby odtytoniowe, które dotyczą osób, które palą czynnie papierosy. To są choroby układu krążenia, to są również choroby nowotworowe. Osoby, które biernie wdychają, są również narażone na inne choroby, takie, które często też nie są dostrzegalne bezpośrednio z paleniem. To jest złe samopoczucie, to jest zwiększona możliwość alergii, astmy, to są bóle głowy.
Skutki biernego palenia tytoniu są szczególnie niebezpieczne dla dzieci.
To bierne palenie jest bardzo niebezpieczne, chociażby z tego względu, że ten strumień boczny dymu zawiera znacznie więcej tlenków węgla i znacznie więcej nikotyny niż strumień główny. Dlatego może wywoływać jeszcze większe niebezpieczne konsekwencje dla zdrowia. Jak wiemy, tlenek węgla to jest po prostu czad i ma takie właściwości, że szybciej wysyca krew, czyli krew nie ma wtedy szansy łączenia się z tlenem, czyli organizm dziecka jest totalnie niedotleniony. Może to powodować zmiany nawet w mózgu. Przede wszystkim jest to bardzo niebezpieczne, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju zmiany w górnych drogach oddechowych, ale także i w dolnych drogach oddechowych. Te dzieci, które przebywają w dymie tytoniowym, mają większe szanse na alergię, mają też większe szanse na astmę. Także to jest bardzo niebezpieczne. Poza tym pochłaniają te wszystkie substancje rakotwórcze, które mają właściwości rakotwórcze, no i również zagrażają im wszelkiego rodzaju choroby, także nowotworowe, ale także i choroby układu krążenia, ponieważ u tych dzieci, które przebywają ciągle w tym dymie tytoniowym, zauważono również arytmię serca, co jest bardzo niebezpieczne.
O szkodliwym wpływie dymu tytoniowego powinny pamiętać również ciężarne. Kobiety w ciąży, które palą, narażają się nawet na utratę płodu.
Palenie w ciąży dla dziecka jest również biernym paleniem. Kobiety będące w ciąży, które palą papierosy, te wszystkie substancje, no, które one wdychają, inhalują w tym dymie tytoniowym, no, przedostają się również i przez łożysko do dziecka. Także wszelkiego rodzaju choroby, które zagrażają matce, również mogą zagrażać dziecku, a ponadto częściej dochodzi do poronień, częściej może dochodzić do wcześniejszych urodzeń. No i także te dzieci rodzą się z niższą wagą urodzeniową. Skoro rodzą się z niższą wagą urodzeniową, no to jest także problem zdrowotny, ponieważ one są bardziej podatne na wszelkiego rodzaju schorzenia.
Świadomość możliwości pojawienia się poważnych skutków zdrowotnych spowodowanych paleniem tytoniu sprawiła, że wiele osób tradycyjne papierosy zamieniło na e-papierosy. Najnowsze badania wykazały jednak, że e-papierosy również niszczą zdrowie osób je palących. W Stanach Zjednoczonych zarejestrowano ponad 2000 przypadków chorób płuc wywołanych przez palenie elektronicznych papierosów, tak zwane wapowanie. Co najmniej 40 pacjentów zmarło.
Już wiemy, już te najnowsze rzeczywiście badania wykazują, że papierosy również niekorzystnie wpływają na zdrowie człowieka i mogą rzeczywiście powodować zwiększone możliwość zawałów serca o 60% mniej więcej, a nawet 70% zwiększone jest ryzyko udarów. Jest to prawdopodobnie związane z obecnością nikotyny, która jest neurotoksyną, a jest obecna w likwidzie papierosa i to ona powoduje zwężenie naczyń, twardość naczyń krwionośnych, podniesienie ciśnienia krwi, podniesienie tętna, a to są te wszystkie elementy, które sprzyjają niestety zawałom i udarom. Poza tym w e-papierosie znajdują się jeszcze inne składniki, jak glikol propylenowy i gliceryna, które mogą również przez wiele lat wywoływać niekorzystne wpływ na organizm człowieka. I tak naprawdę dopiero po latach może się okazać, że na przykład wdychanie wiele lat tych substancji powodować różne choroby związane na przykład z układem oddechowym.
Na rynku już od kilku lat pojawiły się nowe, bezdymne urządzenia, które nie spalają, a podgrzewają tytoń. Należy jednak pamiętać, że nikotyna szkodzi bez względu na sposób jej dostarczania do organizmu.
To jest po prostu taka faktycznie hybryda złożona z tytoniu, który jest w papierosie, specjalnie obrobionego, i elementu grzewczego, więc osoba właściwie nie pali tego tytoniu, tylko inhaluje się nim i nie ma efektów spalania. Natomiast pamiętajmy, że to, co mówią producenci, to jest subiektywna ocena i będzie im zależało na sprzedaży tego produktu. Musimy poczekać teraz na działanie, na badania niezależnych ekspertów, którzy faktycznie ocenią, czy ten wytwór jest rzeczywiście lepszy, że jest mniej szkodliwy niż e-papieros czy papieros tradycyjny.
Szkodliwość dymu tytoniowego doprowadziła do wprowadzenia w Polsce ustawowego zakazu palenia zarówno tradycyjnych, jak i elektronicznych papierosów w miejscach publicznych, w szczególności w placówkach ochrony zdrowia oraz nauczania i wychowania.
Oprócz tych bezwzględnych zakazów ustawa mówi także, że zakaz palenia obowiązuje w środkach komunikacji publicznej, w taksówkach, w teatrach, kinach, na terenie różnych placówek sportu. Też należy pamiętać, że przystanki są tym takim bardzo dyskusyjnym miejscem, w którym wiele takich głosów było podnoszonych głównie przez osoby palące, że ogranicza się chociażby swobody społeczne. Pamiętajmy, że zakaz palenia na przystankach obowiązuje. Obowiązuje także jego właściwe oznakowanie i ten promień na przystanku, w którym nie wolno palić, jest to aż 15 metrów, więc powinniśmy zwracać uwagę na ten aspekt.
Zakazy w placówkach oświaty i ochrony zdrowia dotyczą zarówno wnętrza budynków, jak też terenu do nich należącego.
Osoby przebywające w ogóle na działce szkoły mają zakaz palenia, czyli dotyczy to nie tylko uczniów, nauczycieli, personelu pomocniczego, nazwijmy to, ale też innych osób przebywających na terenie placówki, czyli na przykład rodziców.
Sprawdzaniem przestrzegania zakazów, np. w szkołach, zajmuje się Państwowa Inspekcja Sanitarna.
Egzekwowanie tego obowiązku idzie tutaj kilkutorowo, bo zarówno przez organy inspekcji sanitarnej, jak też dyrektora szkoły czy kadrę nauczycielską. No i tutaj trzeba powiedzieć, że <clears throat> od momentu wprowadzenia tych zakazów mamy takie informacje od dyrektorów szkół, że odsetek palącej kadry drastycznie się zmniejszył.
Państwowa Inspekcja Sanitarna kontroluje przestrzeganie zakazów palenia w wyznaczonych miejscach, ale też od bardzo wielu lat prowadzi działania edukacyjne.
Realizujemy także programy profilaktyczne, długofalowe, nakierowane chociażby na dzieci w wieku przedszkolnym 5-6 lat. Program nazywa się Czyste powietrze wokół nas, gdzie staramy się uwrażliwiać jak i osoby dorosłe, aby nie paliły przy dzieciach, jak i też dzieci, aby zwracały uwagę na to, aby przy nich nie palono. Drugim programem, który realizuje Inspekcja Sanitarna od paru lat, jest to program Bieg po zdrowie, program adresowany do dzieci czwartych klas szkół podstawowych. Tam program obejmuje jak i profilaktykę palenia tytoniu, jak i zachowania asertywne, czyli jak ustrzec się i nie dać się namówić do tego, aby używać wyroby tytoniowe.
Zależy nam na tym, aby dzieci nauczyły się żyć bez dymu tytoniowego, żeby zdawały sobie z tego sprawę, jak ten dym tytoniowy może być szkodliwy dla ich zdrowia.
Nikotynizm to uzależnienie, z którym nie jest łatwo zerwać. Warto jednak próbować, zwłaszcza kiedy na szali kładzie się zdrowie swoje, ale też bliskich. Tym bardziej, że jak podkreślają lekarze, kiedy rzucasz palenie, twoje ciało natychmiast podejmuje proces regeneracji.